Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku mój kolega Izerek będzie oceniał auta, jakie postawię. Przywitaj się.
Siemano.
Dobra, czas na pierwsze auto. Oceniaj od zera do dziesięciu. Ile oceniasz?
Mm, No, bym postawił taką szóstkę.
Dobra. Teraz ci dam coś innego. Wy to widzicie, widzowie, co ja mu dałem. A to?
Dwójka.
Dobra. Teraz ci coś dam kozackiego, żebyś to dobrze ocenił. To. Na ile to oceniasz?
Y, No, bym powiedział, że dziewiątka.
Dobra, to póki co najmocniejsze ocenione auto. A to?
Czekaj. Co to jest?
No to jest auto.
A, yy, dziesiątka.
Dobra, najmocniejsza ocenka. Dobra, widzowie, widzowie, spokojnie, widzowie. Czas było postawić kolejne auto. Dobra, widzowie, kolejne auto to będzie jakby szkolny autobus.
Nie lubię szkoły, więc jedynka.
Dobra, <laughs> mogłeś ty dać zero na dziesięć. A to auto? Bo mi się...
No to jest premium, no to bym postawił taką, no, dwa, dziesięć i pół na, y, na, na dziesięć.
Dobra, widzowie, jak ty to oceniasz?
Dwa, dziesięć na pół.
Czyli... Dobra, nieważne. Yy, dobra, <laughs> może ostatnie dwa auta jakieś? Nie wiem. O, na przykład, a to ile oceniasz?
Dziesiątkę też.
Dobra, ja teraz coś muszę innego postawić. Coś, co musisz zero na dziesięć. Ty, ty to zero na dziesięć na pewno ocenisz, patrz. Kurde, dobra. Pa, ile to oceniasz? Śmieciarka, śmieciarka przyjechała do starca.
Dwójka.
Wiem. Ej, czekaj, pokażę ci coś. Pa. Jadę sobie, co nie? I pa.
No.
Piu. Widziałeś?
No, a patrz teraz na to.
Pa, śmieciarka tam jest, a ja sobie chillko na dachu. Ej, dobra. Ale to miał być yy, odcinek z oceniania tych.
Zrespi konia.
Yy,
Zrespi konia, sam koniec.
to, to miało być z oceniania. To miało być w ogóle z oceniania.
Ale zrespi konia na chwilę.
Ja ciebie widzę. Yy, to miał być ocen- z oceniania aut odcinek. Ej.
Ale zrespi konia.
Yy, czemu? Aha, ja wiem, o co ci chodzi.
No.
To na koniec odcinka pokażemy. Teraz jeszcze ostatnie auto oceń. Na ile oceniasz to?
No.
No. Mm, mm, e, dziesiątkę.
Spoko, spoko, słabo, słabo. Dobra, teraz wam widzowie pokażę takiego jednego buga, co nie?
Despikunia.
Dobra, respię, czekaj, gdzie jest? Ej, zrespiłem konia, go nie ma, wiecie.
Nie wiem, to się zbugowało. Ale chodziło nam, czy jak się wejdzie na to siedzenie, na to siedzenie,
No bo to jest takie... Ej, nie mogę jakby zrespić konia, nie wiem.
ale że się zrespi konia, wchodzi się z tyłu.
Ej, to ty zresp konia, dobra?
Czekaj.
Ja zes- ja zrespię karetkę, a ty konia.
Ej, niby zrespiłem, ale nie ma.
A ja też tak mam. To jest sus. Ej, wsiądź do karetki.
Stój.
Dobra, widzowie, to już by było na tyle w tym odcinku.
O.
My sobie jedziemy. Pamiętajcie zostawić suba na moim kanale i lajkacza. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara, ja sobie jadę. I coś walę.